Szanowni Państwo, zgodnie ze scenariuszem i z tym, o czym wspomniał już pan profesor Sławomir Cieślik, wprowadzając do tematyki konferencji, jednym z wydarzeń towarzyszących dzisiejszej konferencji jest podpisanie porozumienia o współpracy pomiędzy Polskim Towarzystwem Przesyłu i Rozdziału Energii Elektrycznej i Stowarzyszeniem Elektryków Polskich. Ceremonii podpisania dokonają panowie prezesi, pan Maciej Mróz, prezes PTPiREE i pan Sławomir Cieślik, prezes SEP. Oddaję tutaj pióro i mikrofon w ręce panów prezesów. Dziękuję.
Ja myślę, szanowni państwo, że parę słów jako prezesi powiemy. Poproszę tutaj prezesa Polskiego Towarzystwa Przesyłu i Rozdziału Energii o parę słów na temat naszej współpracy.
To ja myślałem, panie profesorze, że to pan będzie jako gospodarz pierwszy przemawiał, ale dobrze, postaram się, szanowni państwo, jest mi osobiście niezwykle miło, że w takim miejscu, w takim gronie podpisujemy to porozumienie. To nie jest nowe porozumienie, odświeżamy porozumienie, ale myślę też, że z dzisiejszego spotkania, z dzisiejszej konferencji, myślę też, że mamy zupełnie nowe czasy w energetyce i takie nowe porozumienie pomiędzy organizacjami, które od wielu lat funkcjonują w tym obszarze rynku. No, SEP ma zdecydowanie dłuższą swoją historię. My PTPiREE w tym roku też będę lokował swój produkt i wykorzystam trochę czasu antenowego, że też w tym roku obchodzimy 35-lecie. Jestem z tego powodu bardzo dumny, że też jedną z takich inicjatyw, które też podejmujemy właśnie na to 35-lecie, budując ten nowy świat energetyki, jest też porozumienie, odświeżenie porozumienia ze Stowarzyszeniem Elektryków Polskich. Wielu moich kolegów, którzy pracują w operatorach sieci dystrybucyjnych, to też są członkowie SEP-u. Akurat osobiście znam jednego z prezesów jednego z oddziałów, bo jest moim szefem, więc przyznam szczerze, że to jest taka sytuacja, że czuję się jak w rodzinie. Więc dlatego też zdecydowaliśmy się odświeżyć to porozumienie, żeby też wymieniać się zdecydowanie częściej informacjami, wiedzą, zapraszać się też między stowarzyszeniami, między organizacjami, pomiędzy organizowanymi przez nas wydarzeniami. Tych wydarzeń jest wiele, ale one, jak też pokazuje doświadczenie, powodują to, że dzielimy się tą wiedzą, budujemy wiedzę i też trochę Nawiążę w tej swojej wypowiedzi do tego, co było na tym pierwszym panelu. To znaczy, że my musimy się znaleźć nie w oderwaniu trochę od tej rzeczywistości, która jest wykreowana, czy będzie wykreowana w tych dokumentach strategicznych. Pomimo tego, że tych dokumentów strategicznych trochę nam brakuje, ale nie narzekając, dajemy sobie z tym radę i też myślę, że to porozumienie jest też takim nie tylko do współpracy takiej pomiędzy stowarzyszeniami, ale też zobowiązaniem do tego, aby ten obszar taki bardzo mocno techniczny, na który myślę też, że mocno liczymy, zdecydowanie jeszcze będzie lepiej funkcjonował, że ta normalizacja, którą gdzieś tam zawsze z tyłu głowy mamy, będziemy w stanie wspólnymi siłami ją realizować. Panie prezesie, oddaję głos.
Dziękuję bardzo za te miłe słowa kolegi prezesa. Szanowni Państwo, tak jak tu było już powiedziane, to nie jest tak, że my zaczynamy tę naszą współpracę od zera. Mianowicie porozumienie mieliśmy podpisane, działaliśmy w zasadzie cały czas na podstawie tego wcześniejszego porozumienia, ale otoczenie zmienia się, świat się zmienia, pojawiają się nowe tematy, nowe obszary, w których jako właśnie stowarzyszenia, towarzystwa, czyli te organizacje pozarządowe powinniśmy działać. I tak jak mówimy chociażby dzisiaj już tutaj nawet z internetu były takie, już usłyszałem tu w przerwie takie opinie, że właśnie zaletą takich spotkań, między innymi <clears throat> jak był czwarty Kongres Elektryki Polskiej w zeszłym roku, o czym wspominałem, jak i ta konferencja, jest to, że poruszamy tematy właśnie takie drażliwe, te problemowe. Nie chodzi o to, żebyśmy tutaj po raz kolejny przedstawiali tematy, na których kwestie, w których wszyscy się zgadzają i odbyliśmy spotkanie, wypiliśmy kawę i się rozeszliśmy. Ale żeby właśnie zabierać głos, żeby dyskutować w tych kwestiach problematycznych, takie współdziałanie jak pomiędzy Polskim Towarzystwem Przesyłu i Rozdziału Energii i Stowarzyszeniem Elektryków Polskich jest bardzo wskazane. I liczę na to, że nasze działania właśnie rozszerzą się na te nowe obszary, bo w przeszłości, no chociażby przy tych różnego rodzaju normach dotyczących rozwiązań i kablowych, i innych, bardzo dobrze ta współpraca między nami się układała. Ja też osobiście, jeszcze nie będąc prezesem, no też miałem przyjemność bywać na wielu konferencjach organizowanych przez PTPiREE. A teraz, tak jak powiedzieliśmy, będziemy mogli współpracować szerzej w tych obszarach. Głównie teraz takie to, co jest tematem dzisiejszej konferencji, bo to jest taki najbardziej palący problem właśnie transformacji energetycznej Polski. Także bardzo się cieszę, panie prezesie, że możemy się spotkać, możemy odnowić dzisiaj formalnie na papierze tę naszą współpracę, a za chwilę, bo to 13:15 będzie ten, od 13:15 zaczynamy już realizować umowę.
Właśnie chciałem powiedzieć, że trzeba do roboty, panie prezesie.
Tak jest.
Akt podpisania i współpraca odnowiona, tak jak wspomnieli panowie prezesi. Gratuluję.
To jeszcze raz, bo to chyba odwrotnie.
<laughs>
To jeszcze raz tutaj.
Brawo. Kontynuujemy współpracę, ale otwieramy nowy jej rozdział, tak jak tutaj panowie prezesi zauważyli. Czasy się zmieniają, nasze stowarzyszenia, organizacje nadążają za tym procesem, a wręcz wyprzedzają chyba te zmiany, co zresztą też już zostało podkreślone na poprzedniej sesji. Szanowni Państwo, tak jak wspomniał tutaj kolega prezes, podpisaliśmy porozumienie, a teraz do pracy.